Czy to Szwecja? Czy to Norwegia? Nie. To Kraków. W Krakowie mamy zimę stulecia i opad śniegu, jakiego to miasto nie widziało od lat, a dzięki uprzejmości Zarządu Zieleni Miejskiej możemy jeździć na nartach. Narciarstwo biegowe to chyba jeden z najłatwiej dostępnych i przystępnych cenowo sportów zimowych. I w końcu, po wielu latach od sukcesów Justyny Kowalczyk,
Justyna Kowalczyk jest mistrzynią olimpijską!
zdobył popularność w tym kraju, na jaką zawsze zasługiwał i której zawsze mógł pozazdrościć krajom skandynawskim. Myślę, że ta pandemia i zamknięcie stoków narciarskich rzuciło wręcz ludzi na, na biegówki. No i to fantastyczne, że w tak dużym mieście jak Kraków została przygotowana aż trzy i pół kilometrowa pętla. Jesteśmy mega zaskoczeni, bo byliśmy tutaj w nocy i było raptem kilka osób, które jeździły na nartach biegowych, a dzisiaj pierwszy słoneczny dzień weekendu, odkąd powstał tor, jest tutaj dosłownie nartostrada.
Nartostrada.
Biegacze narciarscy są dosłownie wszędzie, a my wśród nich. Tory może nie są w idealnym stanie, ale biorąc pod uwagę, że najbliższy taki w dobrym stanie jest w Nowym Targu, czyli w tym momencie jakieś półtorej godziny drogi od centrum Krakowa, to bierzemy to, co jest i myślę, że jest bardzo fajnie. Jeżeli jesteście z Krakowa i nie posiadacie sprzętu, to możecie taki wypożyczyć w sklepie Mega Outdoor na ulicy Kałuży. Mają tam całą wypożyczalnię nart biegowych. Z tego co wiem, już czynną od dnia wczorajszego. Yy, także zapraszam tam w celu wypożyczenia sprzętu. Jeżeli macie swój własny sprzęt, to nic, tylko przyjechać bezpośrednio na Błonia. Ewentualnie wcześniej można śledzić komunikaty na grupie facebookowej, do której link znajdziecie w opisie poniżej. Tam linkują, jeżeli przejedzie ratrak i zrobi świeży ślad, wtedy warunki są oczywiście najlepsze. W ciągu najbliższych kilku dni zapowiadany jest opad śniegu w Krakowie, więc myślę, że te warunki jeszcze się poprawią. A tak w ogóle to mamy dzisiaj osiemnastego grudnia. Dla nas dzień wyjątkowy. Świętujemy pierwszą rocznicę ślubu. Najpierw wypoczywaliśmy, a teraz na sportowo. Podobało Ci się?
Super było. Najlepsza rocznica ślubu. Może dlatego, że pierwsza. <laughs>